Witam serdecznie w studiu mecenas Piotr Wachowski.
Dzień dobry.
Ekonomia, nasz ulubiony temat. Państwo prawdopodobnie włączając wiadomości codziennie, gdziekolwiek, otwierając prasę, rozmawiając między sobą, no o tym rozmawiamy. Jest kryzys z całą pewnością, ale to jak kryzys ma się do spraw wypadkowych, do wypadków w pracy, to będzie pan mecenas musiał dzisiaj wytłumaczyć, czy zmieniło się coś w tych sprawach.
Um, co ja zauważyłem ostatnio? Zauważyłem, że wiadomo, ludzie tracą pracę.
Mhm.
Także a, widzę, że albo są tak zwane, na, idą na layoff, po prostu pracodawca ich daje na layoff, albo są zwolnieni z pracy. Um, też zauważyłem, że, że ludzie inaczej podchodzą do, do spraw, troszkę się zastanawiają, boją się, boją się jednak sprawę założyć. A dam panu przykład. W zeszłym tygodniu, to jest przypadek, miałem troje ludzi, a sześćdziesiąt dwa lata. Każdy jeden z nich miał sześćdziesiąt dwa lata.
Czyli blisko do emerytury.
Tak jest, o to właśnie chodzi. I, i, i zauważyłem, ja nie wierzę w takie przypadki, że, że po prostu akurat każdy z nich ma tyle lat i zostali albo wyrzuceni z pracy, albo na layoff.
Może wyjaśnimy w ogóle ten layoff, a wyrzucenie z pracy to są troszeczkę inne rzeczy tutaj w Stanach Zjednoczonych.
Tak, tak. Layoff to jest to, jeżeli przykładowo pracodawca mówi, nie mamy pracy, a nic złego nie zrobiłeś, po prostu nie mam pracy, mm.
Mhm.
także proszę nie przychodzić. A w, zwolnienie znaczy to, że albo słusznie, albo nie, mamy jakiś pretekst, albo nie, a po prostu coś tam schrzaniłeś, okay, zepsułeś i you're fired, wyrzucamy cię z pracy, tak jak mister Trump mówi, you're fired.
You fired.
Um, także ta, taka jest, taka jest różnica.
Mhm. No i też jest różnica, o której teraz porozmawiamy. E, Różnica tych, tej pierwszej grupy osób i, i, i drugiej, jak mają się zachować. Jak mają się zachować te osoby, które zostały nie wyrzucone, tylko e, przeszły na ten layoff.
Ok, Je, jeżeli przykładowo ktoś jest dany na layoff i faktycznie jest zwolnienie przez ekonomię w fabryce czy tam, czy w biznesie, a ci ludzie powinni automatycznie pójść i złożyć o tak zwany unemployment.
Mhm. Mhm.
Także są Illinois Department of Employment Security, są różne biura po całym Chicago, wszędzie są a, w stanie Illinois, gdzie można pójść i złożyć do, po prostu o to, żeby dostać, żeby pieniądze płacili, żeby rząd płacił przez ten okres czasu, kiedy ktoś nie pracuje.
Mhm.
Um, jest to chyba sześć miesięcy płacą, nie jestem sto procent pewny, tego nie wiem, ale, ale z tym, że ale jedną rzecz, którą wiem, że ludzie powinni od razu pójść i złożyć o to.
Mhm. No i niestety szukać pracy, prawda? Jeżeli to jest możliwe.
I szukać pracy. Wiadomo, że będzie praca taka, żeby szukać, szukać pracy.
Mhm. Osoby zwolnione z pracy mają trochę większy problem.
Ci, którzy są zwolnieni z pracy faktycznie, to już jest większy problem. I wtedy jest albo mieli powód, żeby to zrobić, albo nie mieli powodu, pracodawca. Także przykładowo, a jeżeli, jeżeli to jest powód taki, że ktoś kradł, to nawet ta osoba nawet nie będzie mogła pójść i złożyć unemployment.
A, ale, fakt, ale jeżeli to jest powiedzmy przy, przykładowo jest pretekst, albo przykładowo powiedzmy, że, że, że pracodawca powie, źle wykonałeś pracę. Za, za pracę, która jest źle wykonana, dalej można pójść i można założyć unemployment. I ci ludzie, czy są albo na layoff, albo czy, czy są um, fired, czy którzy są zwolnieni, zwłaszcza ci, którzy są zwolnieni, powinni w ogóle się zastanowić, za co to może być. Jeżeli, jeżeli myślą, że jest, że jest jakaś dyskryminacja, jeżeli myślą, że to mogło być z jakiegoś innego powodu, przykładowo niesłusznie, przykładowo wiek, okay?
Niesłusznie po prostu.
Wiadomo, że w tym przypadku, o którym ja mówiłem, co się, mi, mi się zdarzyło w moim biurze w zeszłym tygodniu, sześćdziesiąt dwa lat, jeżeli ktoś ma i to się powtarza non-stop, to może to jest dlatego, że tamtych wyrzucałem najpierw, dlatego że myślą, chcą tych starszych wyrzucić.
Że wolniej pracują, że tak dalej, że może nie zależy przed emeryturą.
Może, może, a może to dlatego, że ktoś you know, po prostu um, może chorował troszeczkę, mhm. może myślą o tym, żeby ich wyrzucić z, z innych powodów. Mhm. Dlatego, że jeżeli młodsi zostają, a tamci, którzy mają, którzy faktycznie byli w tych przypadkach w zeszłym tygodniu, którzy pracują dłużej i są wyrzuceni, coś tu jest nie tak.
Zakładamy wtedy sprawę, pytamy się adwokata, radzimy się w tych sprawach.
Uważam, że powinni ludzie się, ludzie się radzić, przynajmniej się dowiedzieć, żeby, żeby adwokat mógł zbadać tą sytuację, czy będzie mógł coś jeszcze zauważyć, którzy, z czego może oni nie zauważyli.
Ale wróćmy do wypadków. Często po prostu boimy się zakładać sprawy, sprawy wypadkowej. Czy powinniśmy się obawiać?
Okej. Okay. Ja jestem szczery, szczery jestem z klientami. Jak, jak ludzie przychodzą i przykładowo, umówmy się, jak jest duża sprawa, jest poważny wypadek, to ci ludzie się nie zastanawiają, bo nie mogą pracować, po prostu nie mają wyjścia, muszą założyć.
No, muszą to zrobić, tak.
Ci, ci ludzie, którzy mają mniejsze wypadki w pracy, po prostu się zastanawiają. I teraz, co ja ludziom radzę? Ludziom radzę tak, jeżeli po prostu przykładowo, jeżeli ta praca się panu podoba i miał pan wypadek, um, i to nie jest aż taki straszny wypadek, wrócił pan do pracy, wszystko jest w porządku, mhm. to ja ludziom mówię tak, że to są takie pieniądze w banku, że do trzech lat można sprawę założyć. Mhm. Ogólnie mówmy o, o trzech, o, you know, trzy lata, okay? Są, są różne, są jeszcze inne terminy. Także po prostu tłumaczę ludziom, że powinni się zastanowić. Pomimo to, że prawo jest takie, że pracodawca nie może kogoś wyrzucić z pracy za to, że założył sprawę wypadkową w pracy. Także jeżeli, także ludziom mówię, po prostu ruszymy ten temat i już to od klienta zależy wtedy. Ale to jest, może to być coś takiego, co, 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 nad, nad którym się ludzi, ludzie mogą się zastanowić. Czy, ale czy, czy powinni się bać? Uważam, że nigdy nie powinni się bać. Jeżeli ktoś postanowi sobie, że chce sprawę założyć, powinien sprawę zakładać.
Trzy lata, czyli to jest dużo czasu, żeby się zastanowić. Nawet wypadek, który zdarzył się no, prawie trzy lata temu, w dalszym ciągu możemy powrócić do tej sprawy.
Zdarza się jednak tak, że osoba zostaje zwolniona z pracy po swojej decyzji. Powiedzmy, minęło tam troszkę lat, minęło dwa lata, decydujemy się jednak, że tą sprawę zakładamy z różnych powodów, zostajemy zwolnieni. Co wtedy?
Jeżeli faktycznie było wszystko w porządku, dopóki ta sprawa nie została założona, to są, są prawa, które chronią ludzi w tej sytuacji.
Mhm. No bo nakłaniają nas pracodawcy, czasami mówią, no co ty, przecież jesteś moim kumplem, pracujesz dla mnie, nic się takiego nie stało, przecież nie możesz mnie wpakować w, w jakąś tam sprawę sądową. Takie rzeczy dzieją się praktycznie codziennie.
Jeżeli pracodawca to, to bierze personalnie i ma ubezpieczenie, po prostu nie powinien tego brać personalnie, nie powinien, nie, nie, nie powinien tego tak odbierać. Jeżeli ktoś zakłada sprawę i później pracodawca go wyrzuca, a pracownik ma następne jeszcze wyjście. Może założyć pracownikowi, znaczy pracodawcy sprawę o tak zwane retaliatory discharge.
Mhm. Jak to wygląda?
Po prostu to jest, to jest inny rodzaj sprawy, kompletnie.
Mhm.
To nie jest tak jak sprawa wypadkowa w pracy, gdzie jest zakładana w komisji. A taki wypadek jest zakładany w kompletnie w innym miejscu, jest zakładany w normalnym sądzie.
Mhm.
Także sprawa jest założona, jest pozew, musi być doręczony dla, dla pracodawca i się toczy. Niestety się może, może się toczyć bardzo długo. To nie jest to, że się skończy za trzy cztery miesiące, może to trwać trzy lata. A, ale z tym, że, że jest jakaś możliwość, co ludzie mogą z tego korzystać, z tego prawa, żeby, żeby po prostu sobie pomóc i żeby następnym ludziom pomóc też, żeby to się nie powtarzało.
Ekonomia nie najlepsza, nie wiadomo jak to będzie. Czy to znaczy, że ludzie szukają więcej pieniędzy i chcą więcej spraw zakładać, żeby dostać dodatkowe pieniądze?
Um, ludzie by tak myśleli i, i często mam znajomych i kolegów i, i mówią, że o, Wachowski, ty właśnie prowadzisz sprawy wypadkowe, dla...
To będziesz miał więcej roboty teraz.
będzie, będziesz miał więcej roboty. Mm. Faktycznie ta statystyka niestety jest taka i dopiero statystyka teraz wyszła z tak zwanego Illinois Workers' Compensation Commission, tam gdzie są sprawy zakładane wypadkowe. Okazuje się, że faktycznie jest teraz mniej spraw założonych.
Mniej.
Coraz mniej. Um, I jest tylko jedna statystyka, która jest większa, to jest to, że jest troszeczkę większy procent mhm. teraz tak zwanych pro se, a ludzie, którzy sami zakładają sprawy wypadkowe w pracy, a które, które, gdzie są sprawy no, zakładane.
Można samemu zało- założyć sprawę?
Faktycznie tak, można, można.
Mhm.
Um, jest to otwarte dla, dla wszystkich, także tak,
Czyli sami siebie bronimy, sami występujemy w sądzie, sami, sami te sprawy załatwiamy?
tak jest. Także ludzie mogą, tak, ludzie mogą sami założyć i to po łacinie słowa pro se znaczy po, sam, po prostu you know, sam, że jest sama zakładana, że, że ktoś sam siebie reprezentuje.
Mhm.
Um, faktycznie, co ja myślę, ja odradzam, i, i odradzam to z innych statystyk. I, i to, jest, to są z, z tych statystyk, które jest stwierdzone to, że faktycznie ludzie, którzy mają adwokata, dostawają więcej pieniędzy. Mhm. Zwłaszcza, ja uważam, zwłaszcza naprawdę, zwłaszcza w sprawach wypadkowych pracy. Poza, poza pracą może jest ten efekt troszkę mniejszy, dlatego że wtedy mogą ubezpieczenia, przykładowo jak jest wypadek w pracy, samochodowy, jak jest wypadek, to ubezpieczenia są niektóre ubezpieczenia, jak ktoś um, ma adwokata, nie chcą aż tyle więcej dać, dlatego że nie chcą, żeby ktoś korzystał z adwokata.
No to na zdrowy rozsądek. Jeżeli ktoś coś robi po raz pierwszy, wiadomo, że nie zrobi tego tak dobrze, jak ktoś robił to wielokrotnie i ma doświadczenie. Zawsze zastanawiamy się w sprawach wypadkowych, skąd tak naprawdę biorą się pieniądze, które otrzymujemy. Czy są to pieniądze od naszego pracodawcy?
Nie, nie, to nie, to nie wychodzi z kieszeni pracodawca. Jeżeli pracodawca miał ubezpieczenie tak, jak powinien mieć i tak, jak jest żądane przez, przez, przez prawa, um, to faktycznie nie, to wychodzi, to wychodzi z ubezpieczenia. To jest tak, że trzeba skarżyć faktycznie, musi być sprawa założona przeciwko pracodawcu. Także pracodawca będzie wiedział o tej sprawie, ale, nie, ale pieniądze idą z ubezpieczenia, tak zwanego, z tak zwanego workers' comp.
Co jeżeli to ubezpieczenie się zmieni? Pracodawca przecież ma prawo do tego, żeby zmieniać swoje ubezpieczenie, czyli firmę, która to ubezpieczenie dostarcza. Co wtedy?
Ludzie nieraz tak się zastanawiają, myślą, o, you know, miałem wypadek dwa lata temu, ale teraz jest nowe ubezpieczenie, przepada mi sprawa.
Mhm.
I faktycznie to nie jest, tak, tak nie jest. jest. Fakt jest taki, że, że to, że pracodawca zmienił ubezpieczenie, nie ma żadnego wpływu.
Czyli w momencie, ubezpie- w momencie wypadku to ubezpieczenie, które wtedy było, to ubezpieczenie skarżymy.
Tak jest. Także to ubezpieczenie, znaczy skarżymy pracodawca, ale tamto ubezpieczenie odpowiada, dopóki sprawa nie jest przeterminowana.
Mhm. Mhm.
Sprawa może być, powiedzmy ogólnie mówiliśmy o trzech latach, także sprawa może być założona do trzech lat, są jeszcze, ale są jeszcze wyjątki, są jeszcze inne sytuacje. Przykładowo może dotyczyć to, że jest, może być do dwóch lat też, ale od daty, kiedy ostatni raz płaci, były pieniądze płacone, ale nie może być to mniej niż trzy lata.
Mhm.
Także przykładowo powiedzmy, że ktoś choruje, nie może pracować przez cztery lata, cały czas ubezpieczenie im płaci i teraz przestaje płacić.
Mhm.
To ta, ta osoba jeszcze może, ma jeszcze dwa lata od tej daty, żeby sprawę założyć, także w tym przypadku to jest sześć lat, a nie trzy lata.
Mhm. Hm.
Ale, ale mówmy ogólnie, że sprawy wypadkowe w pracy mogą być założone do trzech lat. To jest najłatwiej to pamiętać. Jeżeli ktoś jest niepewny, powinien się skontaktować z prawnikiem.
Mówiąc ogólnie, w tej trudnej sytuacji ekonomicznej, jeżeli zdarzy się wypadek, co prawnik mecenas Piotr Wachowski radzi?
Podsumować to, co mówiliśmy przed chwilą. Jeżeli ktoś jest na layoff albo jest zwolniony, powinien się starać o unemployment od razu. To, to jest wiadoma rzecz. Uważam, że też pasowałoby, żeby się z prawnikiem po prostu skontaktować i obmówić sytuację, zobaczyć, czy jest taka możliwość, czy są jak, jakieś fakty, które, z których jeszcze może, można jakąś inną sprawę założyć. Przykładowo, um, mówi, po, zwolnili mnie albo dali mi na layoff i powiedzieli mi, słuchaj, jesteś troszkę stary, idź na, już masz taki wiek, że ruszasz się wolno i, i po prostu da, daję ci na layoff albo cię zwalniam.
No to już pachnie, to już sprawą pachnie w sądzie.
Już, już sprawą pachnie. Także nieraz wszystko, to, to nieraz jest tak, że pachnie, ale nie wiadomo skąd po prostu te, to czuć.
Mhm.
To jest tak, że jest, jest dobrze może z, z adwokatem usiąść, żeby tą sprawę sprawdzić.
Mhm.
Um, i, I po prostu, jeżeli ktoś jest na layoff też, może sobie Pomyśleć, czy faktycznie, o, czy, czy faktycznie nie miałem jakiegoś wypadku przez ostatnie trzy lata, jestem w tej chwili na layoff albo zostałem zwolniony i faktycznie nie chciałem tej sprawy założyć, ale teraz jestem na layoff i mam takie prawo, że, może, że mogę założyć tę sprawę.
Usiąść mogą Państwo bezpłatnie, porozmawiać sobie w każdy poniedziałek i czwartek po godzinie piątej trzydzieści w kancelarii mecenasa Piotra Wachowskiego przy ulicy Belmont, Belmont i Central. Można oczywiście umówić się w biurze w Park Ridge. Zachęcamy do tego, bo no, dobry Polak przed szkodą. Zdaje się, że takie jest nowe hasło.
Tak.
Panie mecenasie, dziękuję serdecznie za te informacje.
Ja też dziękuję. Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki programu Prawnik Radzi wkrótce.